Dzisiaj temat kontrowersyjny. Poznamy kobitki, które wprost, bez ogródek przyznają, że lecą tylko i wyłącznie na dzianych typów. Kasa to jest dla nich najlepszy afrodyzjak.
Masz czegoś takiego, na czym mogłabyś zarobić?
No nie mam, po prostu dlatego szukam bogatego męża.
Po dwóch miesiącach zaproponował mi, że co bym powiedziała, gdyby kupił mi mieszkanie.
Znaczy powiedziałam, że ja kocham bardziej jego pieniądze niżeli jego.
Cześć, witajcie w MEFIland. Ja jestem Mefi, a to jest mój land, gdzie oglądamy sobie głupotki, na przykład rozmowy w toku i poznajemy świat według rozmów w toku. Zaczynamy.
Żadnego z chłopaków nie kochała, to ich pieniądze były wystarczającym powodem, żeby myśleć o ślubie.
Beata leci na hajs. Ale dlaczego? Dlaczego nasza bohaterka, Beata, nie może się po prostu zakochać w typie takim, co chodzi do pracy, ale nie ma na koncie milionów?
Bo ja po prostu bym chciała jeździć dobrymi samochodami, dostawać na kosmetyki.
Mhm.
Hmm. Ubrania lubię po prostu, biżuterię lubię dostawać, kupywać drogą.
No czyli marzy nasza Beatka o luksusie. Kto z nas nie marzy o luksusie? No po prostu, o luksusie. Marzy. Dowiedzmy się, ile to hajsu trzeba mieć, żeby tak żyć luksusowo.
Z dziesięć tysięcy miesięcznie.
To ile on by musiał zarabiać?
Z czterdzieści, no tak z pięćdziesiąt tysięcy.
Żeby tobie dać dziesięć.
Dalej dowiadujemy się, że Beata jest wielką fanką Dody i chciałaby się bardzo do niej upodobnić. A Ewa słusznie zauważa, że
Dobra, ale kto Dodę utrzymuje, proszę cię?
Nie wiem, sama chyba.
No właśnie, no ona nie liczy na faceta bogatego, kasiastego, wypasionego biznesmena, tylko sama zarabia, no nie?
you want a hot body, you want a Bugatti,
You better work, bitch.
powiedziała bardzo sławna poetka Britney Spears.
Masz czegoś takiego, na czym mogłabyś zarobić?
No nie mam, po prostu dlatego szukam bogatego męża.
Ale jak? Jak poznać, że facet jest rzeczywiście bogaty, a więc i godzien uwagi niewieściej, prawda? Jak? Jak to poznać?
Patrzę najpierw na ubiór, jak się ubiera, koszula, spodnie na kant, pantofle. Hmm, na przykład y, jakiś zegarek, na przykład z Hugo Boss.
Ale spra... Mhm.
Hmm, jakiś y, łańcuszek złoty.
No to trzeba zapisać, prawda? Zegarek Hugo Boss, spodnie w kant i mamy milionera. Albo przynajmniej tysiącera.
Dwight K. Schrute.
No ale okej, niech nam Beatka opowie o swoim dotychczasowym życiu uczuciowo-materialnym w takim razie, bo nie wiem jak wy, ale ja jestem bardzo ciekawa.
Szybko zaczęłam od niego wyciągać pieniądze, bo powiedziałam do niego, że nie mam pieniędzy na przykład na buty, na spodnie, na jakieś tam biżuterię, na kosmetyczkę. Z nim tylko było tyle, co się całowaliśmy i się przytulaliśmy, bo nie spaliśmy razem.
Mhm.
Po trzech miesiącach Yy, Zerwałam z nim, bo on powiedział do mnie, że mnie kocha, a ja do niego powiedziałam, że ja kocham bardziej jego pieniądze niżeli jego.
No wiele, wiele można powiedzieć o naszej bohaterce dzisiaj, ale przynajmniej jest dziewczyna szczera do bólu. Nie kłamie. No i w takiej sytuacji już lepiej chyba być takim szczerym do bólu niż perfidnym. Nie? W ogóle super by było, jakby ten typ powiedział, że jemu to nie przeszkadza i by sobie żyli razem długo i szczęśliwie. To by była ciekawa, to by był ciekawy koniec tej historii. No ale takich cudów to chyba nie ma, nie? Nie. To tylko w bajkach, w baśniach. <laughs> Dobra. Następny.
Jego poznałam e, idąc chodnikiem. Było to w Ełku. Jechał samochodem, Mercedesem srebrnym. Ja po prostu pomachałam do niego. Samochód mi jego się spodobał. Zaprosił mnie na, kola- na obiad. Zjedliśmy ten obiad i zaczęłam się wypytywać jego, gdzie pracuje, czym się zajmuje.
No i oczywiście ile pieniędzy zarabia. Kawaler był, proszę ja ciebie, bardzo dobrze zapowiadającym się. Tak, miał firmę budowlaną, przedsiębiorca, ale yy, z tymi zarobkami jego, no to było tak średnio na jeża, no bo przyznawał się do jakichś dwudziestu tysięcy miesięcznie, a jak już wiemy, to nie jest wcale, prawda, aż tak dużo. Sama nie wiem, co w tej sytuacji, ja nie wiem, czy dać takiemu typowi szansę, ale ona dała mu szansę.
On też ci dawał kieszonkowe? Czy raczej był twoim strażnikiem?
Dawał, dawał, dawał dla mnie pięć tysięcy miesięcznie na rękę. Raz jakoś leżeli w łóżku.
Hmm?
Nagle słyszę es em es a dostaję. Przeczytałam tego es em es a, po prostu się załamałam, bo w tym es em esie pisało: kochanie, kiedy się spotkamy? Powiedziałam, koniec naszej znajomości i nie chcę ciebie znać.
Kurczę, no, trochę szkoda. Nie, wcale, wcale szkoda, bo typ grał na wiele frontów. Niestety. Ale cóż, no jeśli nie szukasz miłości, tylko hajsów, to w sumie dlaczego miałaby cię spotkać miłość, a nie wielkie rozczarowanie? <laughs> Nie można, nie można mieć wszystkiego. Mm, mm, nie. Prawda? Chyba, chyba nie. <laughs>
Obiecał dla mnie, że mnie weźmie na wymarzoną moją wycieczkę.
Między wami. Dokąd?
Do Hiszpanii.
A.
Nie wziął mnie, ale no, pojechaliśmy do Kołobrzegu.
No i to może nawet lepiej, bo wiecie co, w Hiszpanii jest słońce takie mocne bardzo. Trzeba się filtrem smarować non-stop, a w Kołobrzegu no to jest szansa, że słońca nie było w ogóle i nie ma problemu.
W lipcu wręcz można morsować.
Beata, czy ty masz pracę? Co ty w ogóle robisz w życiu? Hm?
Nie, nie mam.
A pomagasz w tym czasie rodzicom chociaż w gospodarstwie?
Tak, pomagam dla mamy w gospodarstwie. To jest za ciężko.
Ale co ci jest za ciężko? Kurom posypać?
To mama robi.
Ciekawa jestem, czy nasza Betty w kolejnych związkach też będzie taka szczera do bólu. No niekoniecznie, no bo słyszymy, że
Następnemu koledze zamierzasz dalej szczerze mówić, yy, że jesteś z nim tylko dla pieniędzy?
No ja mogę mu powiedzieć, że tak, kocham ciebie.
Kłamiąc mu prosto w oczy.
Tak.
dajmy głos naszym studyjnym komentatorom, obserwatorom.
Jest dla mnie chore i nieodpowiednie.
Sprawdzam, czy ktoś u nas ma spodnie w kantkę.
Beata. A czy ty nie chciałabyś się tak po prostu zakochać?
Ja bym mogła się zakochać, ale no, żeby miał też i pieniądze.
Następnie poznajemy Elę. Ela oczywiście również szuka typa z pełnym portfelem. Nawet paru takich, słuchajcie, wyhaczyła. Tylko problem jest taki, że Ela po prostu szuka męża. A ci mężczyźni, z którymi się umawiała, byli raczej za takim układem sponsorowanym, coś tam, coś tam, ale bez jakichś większych deklaracji. Niechaj Ela opowie nam teraz co nieco o swoich miłosnych podbojach.
Był dość spontaniczny. Polegało to na tym, że kiedy już się poznaliśmy, potrafił przyjechać znienacka do mnie do mieszkania i zabrać mnie na przykład na parę dni do Zakopanego. Jeździliśmy do drogich sklepów, bardzo drogich, ekskluzywnych. W pewnym momencie w restauracji on po prostu powiedział, że on szuka tak naprawdę kobiet wyzywających, które mają być lalkami i że bardzo tak do współpracy.
No bo jak się okazuje, ten typ po prostu, słuchajcie, prowadził agencję towarzyską i chciał naszą bohaterkę tam zwerbować. Ona się nie zgodziła, jakby co. Nie zgodziła się.
A gdzie znajdowali ciebie ci panowie, którzy proponowali układ sponsorowany, czyli rodzaj związku?
Pierwszego poznałam w sklepie z biżuterią u jubilera i on się zapytał, czy może mnie zaprosić, porwać na kawę. Za to, że tak miło nam się rozmawiało i że ja poświęciłam mu swój czas, po prostu chciałby mi coś ofiarować. Zabrał mnie z powrotem do tego sklepu i kupił mi tą bransoletkę.
Nie.
No i wieczorem na Vinted w sekcji biżuteria, słuchajcie, bransoletka z diamentami. Proszę bardzo, proszę bardzo. No ale tak żarty aside, czy w takiej sytuacji wypada przyjąć taki prezent? Hmm. Chyba nie wypada, nie? A jak wy myślicie?
Mhm.
Zawsze czułam się przez niego adorowana i zapewniana, że jest mu ze mną dobrze, że, że chciałby wiązać ze mną jakąś swoją...
A tobie było dobrze z nim?
Czułam się przy nim doceniana. Stwierdził, że wyglądam świetnie w, tych, w tej kreacji od niego, że tak mu się podobam i stwierdził, że teraz pasowałoby po prostu skonsumować na, naszą znajomość.
Mhm.
I tak, no i typ zaproponował jej seks, seks, wiecie, seks.
R U H A.
Mówiąc, że fajnie by było, jakby mu się, kurczę, wreszcie odwdzięczyła. <laughs> No i to ją trochę oburzyło.
I ostatecznie zerwali.
Ale kasa i facet, który mnie rozpieszcza, Ewo, to nie to samo, co y, sponsor. To nie jest to samo.
No jaka jest różnica? Bo ja nie, nie rozumiem w tym momencie.
Taka jest różnica, że ja nie szukam sponsora, tylko męża.
No tak pewnie, no tak by było najlepiej, słuchajcie, jakby ty po prostu się w tobie zakochał bezgranicznie i chciał cię rozpieszczać, no bo przecież jest bardzo bogaty, to tak całkowicie przypadkiem. Po prostu taka bajka, współczesny kopciuszek, tylko nie w karoce, a w Mercedesie. Ale słuchajcie, nie ma takich cudów, nie, mało takich cudów, nie ma cudów. Przynajmniej nie tym razem, jak się dowiemy z kolejnej historii miłosnej Eli.
Widzisz, zamurować.
Nie, nie, nie. Krzysiek był zupełnie inny. On był wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju. W momencie, kiedy się nie widzieliśmy, a on wiedział, że nie mam na przykład jakichś planów na dzisiaj, po prostu dawał mi drobne, znaczy drobne, jego zdaniem to były drobne, około tysiąca złotych.
No.
Krzysztof stwierdził po prostu, że um, bardzo mu ze mną dobrze, że chciałby ze mną być, ale muszę ci coś ważnego powiedzieć. Wiesz co, no nie jesteś sama. Mam kobietę, z którą już dość długo żyję i nie chcę rezygnować ani z niej, ani z ciebie.
No i to był koniec tej historii, bo nasza bohaterka, no jak pewnie się domyślacie, nie chciała. Nie chciała być tą trzecią. I miała też pretensje do typa, że nie był z nią kurczę szczery od początku. Miała mu to za złe. A Ewa zastanawia się głośno, czy Ela byłaby w stanie się tak po prostu zakochać, bez hajsu, ale po prostu tak z miłości z kimś być.
Tak, ponieważ już teraz raczej nikt się nie zakochuje od pierwszego wejrzenia, a miłość przychodzi po prostu z czasem. Ewo, zabezpieczenie finansowe jest teraz najważniejsze.
No to dowiedzmy się jeszcze, ile tak naprawdę pieniędzy Ela potrzebuje mieć w małżeństwie.
No tak na moje wydatki, tak trzy cztery tysiące na moje potrzeby, a on niestety będzie musiał zarobić na dziecko, na nas.
A dodatkowo...
Musi być mężczyzną zadbanym. Myślę, że powinien się ubierać w dość dobrych sklepach.
Są u nas tacy?
Pan w drugim rzędzie ma bardzo ładną koszulę.
Okej, teraz słuchajcie, nie wiem, co tam się odjebało, bo Ela zaczyna oceniać yy, koszulę typów na widowni, także popatrzmy na to.
The gold shirt.
No tak, materiał bardzo fajny.
Ja mógłbyś usiąść, bo wtedy moglibyśmy sprawdzić, bo tu się jeszcze mareczkę sprawdza, nie? Tam z tyłu.
Nie, no nie będziemy sprawdzać marki. Wygląda dość dobrze. Tutaj pan wygląda, e, wygląda tak mi się wydaje, znaczy dobra koszula, bardzo taka, e, ale nie wygląda na markową.
Ale nie za bardzo. Nie.
Okej, ale dobrze, dobrze, dobrze. Teraz poznajmy Adę, która była już w swoim wymarzonym związku z bardzo bogatym typem, który obsypywał ją prezentami, zabierał na wczasy, dawał jej pieniążki na swoje własne gdzieś tam potrzeby, kieszonkowe tak zwane. Dużo pieniążków. Ale to się niestety rozpadło. No rozpadło się niestety i Ada teraz szuka kolejnego partnera.
Z dużym portfelem, ma się rozumieć.
Ostatni partner, z którym byłam, obracał kwotami w okolicy czterdziestu do pięćdziesięciu milionów, tak. Do, tak.
Milionów. Czyli ten musi mieć tyle samo i troszkę więcej dobrze by było, żeby miał.
No byłoby przyzwoicie, gdyby było mniej więcej porównywalnie. Miałam.
Skąd wytrzasnęłaś tego mężczyznę, który tak po prostu...
Znalazł się w moim życiu, ponieważ nasze drogi zawodowe się splotły. No i zaczęłam swoje polowania na niego, więc znając już mniej więcej, gdzie się porusza, dokąd jeździ, jakie ma tam interesy, w tych miejscach zaczęłam również bywać.
Potem, jak już się troszkę pospotykali, z dwa miesiące, to on kupił jej samochód.
Z kolei było jego propozycją po dwóch miesiącach. Zaproponował mi, że co bym powiedziała, gdyby kupił mi mieszkanie.
Znaczy...
No, jak hipoteka była tutaj na panią, no to wspaniały prezent. Wspaniały, bardzo dobry prezent. Nie powiem. No więc e, on kupił jej mieszkanie, urządził jej mieszkanie, to znaczy ona sobie wybrała, co tam se potrzebuje w tym mieszkaniu. E, no i prezentował jej też inne rzeczy, jakąś biżuterię drogą, coś tam. Ale nasuwa mi się pytanie, skoro taka sielanka tam była, to co się stało, że się...
Już zdarzyło się, że zadzwoniła do mnie ta ex, mówiąc, że już jest na powrót obecną, co mnie bardzo zaniepokoiło.
Mhm.
No z drugiej strony pomyślałam sobie, kto taką złotą kurę porzuca, tak? Przyznał, że spotykają się od jakiegoś czasu znowu.
Czego było ci najbardziej żal, kiedy rozstawałaś się albo kiedy wracałaś myślą?
Myślę, że tej takiej beztroski życia, tak?
Ale nasza bohaterka bardzo szybko otarła łzy i stwierdziła, że tym razem podejdzie do tematu randek profesjonalnie. Jak to jest, zapytacie? No, skorzystała z usług biura matrymonialnego.
Wybrałam partnera. sześćdziesiąt lat pan. Zaczęliśmy się spotykać. On bardzo był taki spragniony posiadania rodziny, bo miał firmę, poświęcał się tej firmie. W zasadzie jego życie to tak od rana do wieczora w firmie, nic więcej. Przyjeżdżał do domu do pustki.
No tak, a Ada, to słuchajcie, to jest full package, bo ona, nie mówiłam wam, ale ma już trójkę dzieci, więc pan miałby po prostu za jednym zamachem rodzinę. No perfekt, po prostu idealnie. No ale jak się okazuje dalej...
To było krótko przed wakacjami, on mi się oświadczył.
Hmm. Po jakim czasie znajomości?
Niespełna trzech miesiącach. A zmęczył się, zmęczył się rodziną, ale nie w sensie, że mną, tylko tym takim harmiderem, który towarzyszy rodzinie. Rozstaliśmy się w bardzo przyjaznych takich stosunkach, także nie narzekam.
Okej, no to wiemy, że e, typowi przeszkadzała dynamika życia rodzinnego.
I'm tired, boss.
Ale czy nasza bohaterka miała też jakieś zastrzeżenia?
Przede wszystkim, że zwolnił sprzątaczkę, jak się wprowadziłam. <laughs> No, nienawidzę sprzątać.
Ale na tym nie kończymy, bo Ada dalej próbuje swojego szczęścia w randkowaniu.
W tym momencie skorzystałam z kolei z usług agencji, która pośredniczy w zawieraniu związków obcokrajowców z Polkami, generalnym dyrektorem sieci pewnych supermarketów. Facet pachnie po prostu na odległość, aż chce się go Powąchać.
No, zmysł zapachu jest bardzo ważny w randkowaniu, bardzo ważny jest, warto bardzo ładnie pachnieć na randkach. Wiem, co mówię.
Well, you just smell good all the time.
Pojechała do słonecznej Italii pracować na zmywaku, ale los postawił na jej drodze bogatego Włocha, dzięki któremu jadła kawior, piła szampana.
Dobre gatunkowe ubranie, drogi zegarek, dobre buty, e, zadbane zęby i, i wypielęgnowane dłonie.
Mhm.
Nigdy nie poprosiłam go o, o coś konkretnego. Zawsze sam potrafił e, dobrać, tak?
Mhm.
I potrafił e, jakby pomóc mi w doborze strojów.
Najdroższy prezent, jaki Ania dostała od swojego Włocha, był to płaszcz. Płaszcz długi do kostek, z kaszmiru, wart piętnaście tysięcy, ale niestety nie wiemy w jakiej walucie.
E, czułam się jak księżniczka.
Ale nasza baśń nie trwała długo, bo...
Zadzwoniłam do biura w Niemczech. Odebrała kobieta, zapytała się mnie, a czego chcesz od mojego męża? E, postanowiłam odejść.
A Ania nasza to jest cwana dziewczyna, słuchajcie, bo...
A zostały ci w ogóle jakieś oszczędności po tym człowieku, który jednak szastał tak pieniędzmi?
Y, tak, tak, tak. Tak, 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 bo jakby tutaj główno, głównym prezentami była zawsze biżuteria.
I...
Spieniężyłam. Ja mam dziecko, muszę w nią inwestować. Są zajęcia dodatkowe.
Aniu, to powiedz nam jeszcze, no bo tak sobie super radzisz w życiu. Po co ci ten dziany facet? Po co? Nie wystarczyłby taki, kurczę, zakochany po prostu?
Ja chcę poczuć luksus. Ten, który miałam kiedyś i już go, znaczy utraciłam wtedy.
Dużo szczerych wypowiedzi. Szanuję. A czego nas to dzisiaj nauczyło? Że nie ma cudów. Możesz mieć bogatego typa. Możesz. Ale za wszystko się jakoś płaci. Na przykład możesz mieć bogatego typa. Tak. Ale może się okazać, że nie będziesz go kochać. Nie. Może się okazać, że on nie będzie kochał ciebie. Tak. Może się okazać, że będzie miał drugą, trzecią, czwartą na boku. Albo co gorsza, że to ty jesteś tą którąś na boku. Tak też się może okazać. Wiecie, ja jestem jednak team uczucia. Myślę, że życie zdecydowanie jest trudniejsze, jak nie ma miłości. No tak mi się wydaje. A jak samemu się zarabia na swoje własne luksusy, to jest to wtedy naprawdę coś warte. To by było na tyle dzisiaj. Dzięki piękne za oglądanie wspólnie ze mną i poznawanie tego fascynującego świata. Świata według rozmów w toku. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze dzisiaj. Jeśli Wam się podobało i chcielibyście jeszcze kiedyś na mnie trafić w internecie, bardzo proszę, zostawcie subskrypcję. Tak, zostawcie również lajeczka pod filmem, to będzie mi bardzo mega miło. Dzięki za wszystkie dotychczasowe subskrypcje i za wszystkie Wasze głosy, komentarze, lajki. Jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Dzięki. Piękne dzięki. Wielkie dzięki. Serdeczne dzięki. Dzięki. Zapraszam też na mojego Instagrama, bo tam czasem coś wrzucam. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, bo jest bardzo zimno. Przynajmniej jak to nagrywam, jest bardzo zimno. No i na razie. Pa, pa. Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa. Pa, pa.